I dzień dobry. Doom sześćdziesiąt cztery. Kontynuuję. Kolejny piekielny poziom z serii piekielnych poziomów. Wow, oko mu wypadło, dobra. Coś mi się wydaje, że to może być... A nie, a. Ten poziom jest strasznie podejrzany. Ja kojarzę, że tutaj może być bardzo jakiś taki przykry moment w pewnym momencie, gdzie wyskakuje dużo potworów, ale nie wiem, to po prostu tak mi się tylko może wydawać. Cały czas nie mam żadnej nowej czaszki. Hmm. A tu jest nic. A, dzień dobry, skąd się to wziąłeś? Czyli to, to się może otworzyć. Jednak. Uuu, duże. O nie, to właśnie źle. Duże równa się złe. W przypadku gier, które się nazywają Doom. No, dałem się tą teleportację. Ja wiem, że to będzie teleportacja. Jak tu nie będą się teleportować, to ja po prostu... Aha, aha. Zupełnie... No, no, myślałem, że trzeba będzie wziąć na to. O, ku... Czyli zamknęły się za mną drzwi jeszcze na nakładkę. O, nieśmiertelność. Nie, nie zamknij się za mną drzwi. Mogłem sobie pójść nawet już. Bum, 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 bum. Proszę bardzo. Okej, mam nadzieję, że nic tu nie wyskoczy więcej. A! No takie coś to jeszcze akurat mi jeszcze ujdzie, ale... Aha, czyli to trzeba i tak wziąć chyba z tej... Stąd. Oraz zdecydowanie biorę to, bo muszę. To jest zbyt cenne. Yes. Dobra, czyli mam jaką? Niebieską. Zarąbiście. Bo często tak. No dobra. E, to dziwne. Dwóch? Come on. Padnij. Przeszkadzasz tylko, co nie? Dobra, czyli... A, to będą na niebieską. <laughs> Masz kolegi? Nie. Czemu strzelasz w ścianę? Słyszę wszystko.
Au. Au! To był błąd na końcu walki, który mógł kosztować utratę życia. No i kolejny baron. Wiecie co? Zblokuj się. O, come on. Jasny gwint. Proszę bardzo. Okej, czyli tu chyba nic się nie otworzy w tym pomieszczeniu przynajmniej. Było mikrotrzęsienie ziemi. Czy gdzieś tu jakieś apteczki postawiałem? <laughs> Baron, co za niespodzianka. Cześć! Zupełnie się nie spodziewałem tego debila. Debil, nie debil, może mnie zabić. O, super, tego mi było trzeba. Skończyła się amunicja do tego shotguna. Czyli kiepsko. Tutaj się coś... A zaraz, tu w ogóle jeszcze nie byłem w tym miejscu. Słyszałem dźwięk jakiegoś baronowatego stwora. A, okej. Ej, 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 to by mnie mogło trafić, no tak przeczuwam. Dobra, zabiłem siebie sam przynajmniej, więc nie było upokorzenia poprzez śmierć od potwora, no ale co z tego. Wielkie mi pocieszenie. Zabiłem już tych... No, nie, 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 to jest zbyt ryzykowne, nie mogę tym strzelać. Nie tam. Teraz on ma za sobą jakiś przycisk. Co to ma znaczyć niby? A, czyli to coś oznacza jednak. Uuu. Zarąbiście. To się przyda. No i co, dobra. W końcu byłem tam, gdzie był drzwi na niebieską. Wcisnąłem jakiś przycisk. Już go nie ma, ale nie wiem, co się stało. W ogóle mam stąd spadać.
Tu już nic nie ma. Tu... Zaraz, co to było? Tu ni... A, o, właśnie, tak, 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 tak. Takie znajdźki się przydają. Moment. Samo ammo. Czyżbym miał się wrócić przez ten teleport? Jeszcze sprawdzę coś. A zaraz, coś... Jest dwie rzeczy. Co to jest? Eee. Tu jest na czerwone. Dobra, to tak, to jest na czerwone, nie? W sumie nie wiadomo, ale chyba tak. Tędy droga, ponieważ jest jakiś... Aha, aha. Wow, i to zdrowia. Przyjemnie. Bardzo się przyda. Dobra, wszystko odkryte. Ale co to może tam być? No, tam jest sekret. Tak czy inaczej. Nie to chciałem zrobić. To... To będzie wyjście. To będzie... Jeszcze raz. To będzie wyjście. To ja chyba muszę się wrócić. A, to jest już dużo nieodkrytego. A poza tym to w sumie wszystko odkryte prawie, więc... Chyba trzeba się wrócić przez ten teleport do tych jaskiń. Aha. To jest znak, że coś tu się pozmieniało na dokładkę. A tu coś nie ma. Zaraz, to była amunicja tylko. Dobra. Idę. Ej, nie, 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 nie chcę z nimi walczyć, przecież po co mi to? Ani to przyjemne, ani to pożyteczne. A, to mi się podoba. Więc tu będzie droga do jakiejś klucz karty, czaszki znaczy. Tak obstawiam. Skubany wytrzyma. Jeszcze drugi, trzeci, czwarty, piąty. Wow, armia. I widzę tego kolesia tutaj z boku, widzę cię. Chodźcie tutaj. Uff, będą fajerwerki.
No. Jeszcze? Wow, wytrzymuję. No kurde, dobra, bez jaj. No jak to nie prowadzi takiej szczachy, to jestem śmieszny. Co się stało? To się zmieniło. Na ten czas. Muszę sobie sobie postawić, żebym widział bardziej. A tu jest czacha, czekajcie, muszę zrobić to. A no na pewno się da tak zrobić. Oh yeah. Haha, jeszcze sycze. Nie chcę. Oj, ty. Teleport. Jak się stąd ucieka? Ała! Do tamtego? Wiem jak. Tędy. Yes. O to chodzi. Dobrze rozegrane? No, myślę, że tak. Ten... Tędy. Albo nie? O, come on, mam czerwoną czaszkę, jak to przełączyć? Jeszcze wyjdzie na to, że jestem głupi, muszę się wrócić. A coś mi się wydaje, że, że to może mieć z tym związek wbrew pozorom. Ale kurde, jak to otworzyć? A to już jest chamskie. Poważnie. No bo bez kitu. Uuu. Fuck. A taki byłem zadowolony z siebie, no. Ojej. Dobra, poważnie. Ma się wrócić. Dobrze. Proszę bardzo. Chcecie, to się wrócę. Prosto w łapy demonów. A, U. Te rakiety są czasami naprawdę szalone. Te rakiety. Tu jesteś. Eee, dobra, mogę sobie w spokoju tutaj połazić chyba? Nie. A zaraz coś tutaj było. Na czerwono. Dobrze, tutaj wpadłem jednak. Ej! A szlak by to umieram? Nie zupełnie, ale trochę. No, a coś silnego. I będziemy się pateczkowali.
To jest na czerwono, właśnie to. I teraz jak to wcisnę, to dopiero teraz tamta bramka się w ogóle... Czemu to jest ten? Nie wiem, czy to się opłacało? A, może to tak. Tak, to się opłacało. Yes! Czy wyjdę w końcu tego poziomu? Nareszcie uda się. Oni przeżyją. To ciekawe. Będą w zoo później albo coś takiego, ale... O co chodzi z tym, to ja nie wiem. Yes. Nara. Znowu musiały drapnąć na koniec, ale cóż. To jest cena, że tak powiem, życie za amunicję. Wolę amunicję. Jakoby to brzmi. Dobra, wygrałem poziom dwudziesty pierwszy, czyli dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty. Tak? I dwudziesty szósty? W sumie to nie wiem. Zapomniałem już tego wszystkiego. Ale... Która jest godzina? Jest pierwsza szesnaście. Hmm. Uuu, to już naprawdę jestem w piekle. dwudziesty drugi, no kurde, ja chciałbym to wygrać dzisiaj. To byłoby zarąbiste, jakby to wygrał. Przepraszam. Mam amunicję do shotguna? O, przynajmniej mam. O, a, o nie, to jest głupi poziom. Znaczy to kojarzę ten poziom trochę. Czaszek to my tutaj nie lubimy. Przestań. Kurde, mam mało zdrowia przecież. No dobra, to było... Nie, to było złe. Ale i tak to samo teraz zrobię, ponieważ nie mam pomysłu na... Jak kiedyś mówiłem, że mam zawsze amunicję do tego, do rakiet, znaczy do wrzutni. Kurde, głupie czaszki. Przez głupie czaszki. Wszystko. Chodźcie tu, durne czaszki. O, winda. Eee, plazma. Kurde, silna ta plazma, jeszcze silniejsza niż mi się wydawało. Eee, dobra, ujdzie. A, o nie, zapisałem na jedynce. No dobra, trudno. A, to coś jest. Armor bonus. Widzę, że tutaj jest ścieżka. Okej. Wow, to się na pewno przyda. O, ha, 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 ha. Takie z was dowcipni się.
No jeszcze jestem zablokowany z tyłu przez te kraty, czy kraty, kolumny. No dobra. O, ale to się opłaca tam pójść. Dobra, muszę się odprężyć trochę bardziej, bo naprawdę... O kurczę, tutaj jest ciasno. Czy ciasno? Wąsko. No dalej się... Bożeż, kurde, tutaj... Da się, da się, da się, musi dać, da się, da się. No, da się, proste. Okej, trzeba uważać z tym poziomem. Będzie mnóstwo pająków, ja to pamiętam. Wow, ale ognie. Okej, czyli mamy tych panów, demony. Najpierw załatwimy tych panów. O, pająki, wiedziałem przecież. Aha! Takie coś. A ja mam jednak B F G. Idźcie demony, bo ja chcę strzelić w kogoś silniejszego. Damn. Nie poszło to idealnie, ale trudno. Auć. A! Niebezpiecznie! No, strzelaj teraz, jasne. Kurde, zmarnowałem trochę ammo do tego, do plazmy, ale... Jeszcze. A, przeżyłem. W sumie powinien być zadowolony. Tu jest trochę piła. Jeszcze. Auć. jeden procent zdrowia, ale to jest apteczka. Uff. No, no, no. Kolega się rozpanoszył. Hmm. Za każdym razem, jak widzę pewne obrazy, to mam wrażenie, że to, że mam ochotę powiedzieć, to jest ten poziom, w którym się zaciąłem. Czyli być może to jednak naprawdę za pierwszym razem w każdym poziomie się zaciąłem. No cóż. To jest głupi baron albo jakiś coś tam widzę. Eee? Widzę cię. A nie, nie, ciebie nie. Zaraz to był ten sam. Coś się obudziło. A może to nie był demon? Kurde, co się dzieje? Ała! Znaczy bała? O, no. Ach, wy. Jak tam czas? Ojej, osiemnaście minut. Ja tylko pobiję tego gościa. No kurde, oni są naprawdę niesamowici. Jednak. Ej! To już jest ten...